Tego głodnego sukcesu Janusza Kołodzieja, lidera dzisiejszego challenge'u. W jego fantastycznym wyścigu z góry obserwował to oczywiście poważny tutaj rezerwa ze strony Drymla, no i kapitalna jazda Łagut, przepraszam, to był Lindgren, Lindbeck i Kołodziej, a więc ci zawodnicy, którzy przecież liczą się, Tomek.
Tak, no tutaj było widać od samego startu, że jednak warunki ponownie się zmieniły i to trzecie pole znowu nie jest zbyt dobre, ale jak widać Janusz jedzie bardzo agresywnie, wchodzi szeroko, zaraz krótko za kołem, nie odjeżdża za bardzo na dużą, żeby nie tracić tego dystansu. Tutaj bardzo niebezpiecznie pociągnęło Janusza na wejściu, ale widać, że Janusz się tym w ogóle tutaj nie przejmował, szedł naprawdę bardzo ostro, aż czasami za ostro.
Tak, tu wręcz było aż takie szaleństwo.
Niebezpiecznie.
Panie prezesie, tak trochę jak Tomasz Gollob swego czasu po zewnętrznej, po orbicie gonił rywali i często ich doganiał.
Ale to, co mówimy do Janusza Kołodzieja, cały czas walczył, cały czas wyszedł z czwartej pozycji, trzecia, druga i nie odpuszczał. Tutaj mówiliśmy z panem Tomkiem, niech sobie da spokój, 2 punkty to jest, trzeba liczyć, a Janusz walczył do końca i myślę, że ta postawa będzie dzisiaj nagrodzona.
Tak, to jest dobrze.